Szef kazał być w dziupli na czas. Mówił, że przyjdzie jakiś człowiek razem z killerem.
To musi być jakaś gruba akcja.
Spokojnie, taki mamy zawód. Dobrze wiesz, że obaj mamy zajebiście silną psychikę.
No wiadomo.
Wiesz, co tu się będzie działo. Leć do sklepu po produkty Blue Dolphin.
Okej, się robi.
Co jest grane?
No, elegancko, podoba mi się. Bardzo ładnie wszystko zabezpieczone. Proszę bardzo, panowie, poznajcie się z killerem.
No ale myśleliśmy, że...
Od myślenia to tu jest szef. Proszę bardzo, narzędzia do łapek, podwijamy rękawy i ogień z malowaniem. Bardzo ładnie, kurde, no. Tylko mi tu fuszerki nie zrobić.
Jak coś, to mówimy na mieście, że byliśmy na robocie z killerem.
Dobra.
Wyobraź sobie, że malujesz dwa razy szybciej.
A my pokażemy Ci, jak przy pomocy naszych produktów to zrobić.
Kliknij w link poniżej i zapisz się na darmowy webinar już dziś. Liczba miejsc ograniczona.